Cześć, tu Krzysiek Drobny. Chciałbym się z Wami podzielić pewnym bardzo prostym trikiem, który pomaga nam z łatwością odkręcać butelki z produktami płynnymi DuoLife. Na czym on polega? Patent jest niesamowicie prosty. Jak wiecie, produkty płynne DuoLife w swoich składach nie zawierają żadnych konserwantów chemicznych i są zabezpieczane metodą ciśnieniową, metodą paskalizacji. To wysokie ciśnienie powoduje, że korki czasami jest trudno odkręcić, po prostu trudno odkręcić. Dlatego dzięki wielkiej Virginia i Kajetan Borutce za to, że podzieliliście się tym niezwykle prostym trikiem. Na czym on polega? Każdy z nas prawdopodobnie w domu ma taką zwykłą gumkę recepturkę. Pokażę Wam, jak za pomocą tej gumki z łatwością, z przyjemnością dostać się do tych cudownych płynów, które są wewnątrz butelek. Wybiorę pierwszy lepszy produkt. Co robimy? Ściągamy na początku banderolę ochronną, która zabezpiecza nam korek, tak? Zdejmujemy, odkładamy banderolę, mamy butelkę. Na korek nakładamy gumkę recepturkę. Ja wybrałem specjalnie troszeczkę grubszą, żeby to robić jeszcze łatwiej i jeszcze przyjemniej. Nakładam ją w tej chwili na korek i słuchajcie, bardzo łatwo, praktycznie bez użycia siły, po prostu odkręcam. Popatrzcie. Można to robić praktycznie dwoma palcami, bez żadnych dodatkowych trudności. Jeżeli uważacie, że ten patent jest dla Was pomocny, macie też osoby, które borykają się czasami z pewnym wysiłkiem, tak, przy otwarciu, dotarciu do, do płynów, do produktów płynnych DuoLife, to przekażcie go dalej, podzielcie się tak samo jak ja. Dzięki wielkie jeszcze raz Kajetan i Virginia za sprzedanie tego cudownego patentu. Pozdrawiam.